Witam wszystkich serdecznie. Dziś projekt, realizacja, dalszy ciąg można powiedzieć szuflad. Mianowicie były zrobione szuflady, ale nie było frontów. Znalazłem kilka listeweczek. Tu są resztki z pergoli, dokładnie z kratownicy. I z tych oto elementów będę kombinował fronty do moich szuflad. Zapraszam na film. Z tych elementów będę robił szuflady, ze względu na to, że część tych listewek ma frez, więc w ten frezik włożę tą moją listeweczkę z pergoli. Po odwróceniu tego wszystkiego wyjdzie mi coś takiego. Tu z tej strony pójdzie jedna klepeczka, z drugiej druga klepeczka i tak mianowicie będą prezentować się szuflady. Skręcę. Zastanawiam się tylko jeszcze, co zrobić z krawędziami, czy zostawić tutaj krawędź ostrą, czy delikatnie nie przejechać papierem, czy frezarką, ale to w dalszej części filmu. Tak będzie wyglądał front docięty piętnaście na pięćdziesiąt. Tu pójdzie listeweczka w środek oczywiście. Mały błąd w tych krótszych elementach frez mam, a w tych, w tych dłuższych elementach tego freza nie ma, więc będę musiał to wykonać. Druga rzecz jest taka, że te krótkie elementy odpadają, bo przyłożyłem, no i niestety tego podparcia nie ma za wiele, tu jest raptem centymetr, więc frez będzie tylko i wyłącznie na tych dwóch dłuższych elementach, można powiedzieć poziomych, a te pionowe zostaną całe, tak żeby powierzchnia styku jednego elementu z drugim była jak najszerszą powierzchnią. Ja zabieram się za wykonanie tego, można powiedzieć, ząbka, albo wyciągnę frezarkę, a jak nie, to wyciągnę przekładnicę i na pilarce go szybko wytnę.
Ja mam wszystko powycinane. No i oczywiście czas na składanie. Zastanawiałem się nad kołkowaniem, nawiercaniem i złączyć te fronty moich szuflad na kołki, a że będą przykręcone do tych szuflad, które już są, więc z drugiej strony nieważne co to będzie, więc tradycyjnie przyrząd do niewidocznych połączeń z Wolcrafta i jedziemy z tematem. Hmm. No i będzie kombinacja. Niestety ścisk jest za krótki i mi tego nie ściśnie. Jakoś sobie poradzimy.
Kolejny dzień zmagań z frontami, ostatni. Przeglądając wczorajszy materiał, znowu zaliczyłem rutynową wpadkę z nagrywaniem, za co przepraszam. Jest tylko nagrana część, jak skręcam pierwszy front, ten mały szuflad i wycinanie tych moich uchwytów do szuflad. Później wiele się nic nie działo, bo dopasowanie tych środkowych, szarych klepek, one nie są na niczym montowane, przyklejane. Są tylko w ten frez, w który ja wcześniej wyciąłem. Są tylko wkładane z tego względu, że z tej strony jest szuflada, którą skręcałem. W tym momencie, jak będę ją montował, przykręcę i nie ma opcji, żeby ta klepeczka mi wypadła. Można ją wkleić, można ją przybić, przykręcić, jak kto woli. Jak już zauważyliście, fronty, można powiedzieć fronty, ramkę frontów przemalowałem na biało, ale struktura drewna została, a wypełnienie poszło w kolorze brązowym. W tym momencie ja zabieram się za oznaczenie tych moich uchwytów. Rozmierzyłem po trzynaście centymetrów z każdej jednej strony, tu z tej strony i tu z tej strony. Obznaczę sobie na wierce i w końcu przyjdzie montaż, tak żeby to ładnie wszystko się komponowało w całości. Ja zabieram się za montaż frontów. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Troszkę nietypowo, bo powinienem otworzyć szufladę i od środka złapać wkrętami. Ja zrobię to troszkę inaczej. Zobaczycie.
Jak widać, fronty zamontowane, szuflady się zamykają, nigdzie mi nie ocierają, jest szczelina pomiędzy frontami a blatem, między frontami też są szczeliny, żeby o nic nie ocierały. Tu materiał mam złożony na drzwi do tych szafek dwóch, jednej, drugiej, więc już następny projekt czeka w kolejce. A ja Wam dziękuję za komentowanie, lajkowanie, no i oczywiście za subskrybowanie kanału. No i widzimy się w kolejnej realizacji. Cześć!